Dostałem wczesny dostęp do replay systemu. Wygląda on w taki sposób, że jak macie mecz, to możecie sobie pobrać tutaj replay, no i klikacie po prostu play replay. Początkowo będzie to dostępne tylko i wyłącznie na trybie kompetytywnym, we wrześniu na PC-tach, w listopadzie na konsolach, a z czasem Riot zamierza to dodać również na inne tryby. I tak, mamy replay system. Tak wygląda GUI, możemy oczywiście tutaj sobie zatrzymywać, odpalać, możemy sobie przesuwać o 5 sekund, w ten sposób to wygląda. Możemy sobie przewijać również do konkretnych rund. Tutaj na pasku widzimy, która runda jest która, kiedy jest zmiana połowy. Możemy również przewijać od razu do konkretnych rund, na przykład wiemy, że coś fajnego się stało w rundzie piątej, to sobie przewijamy od razu na rundę piątą.
Round in the half.
Możemy sobie spowalniać od 0,1 do 0,25, 0,5, potem mamy 1 i możemy przyspieszać na 2 razy, 4 razy oraz 8 razy szybkości. Również mamy coś takiego jak freecam, czyli możemy sobie po prostu latać i zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. Mamy również opcję, gdzie możemy sobie po prostu powłączać to, co chcemy widzieć, to, czego nie chcemy widzieć, oraz mamy również skróty klawiszowe. Prawym przyciskiem myszy możemy zmieniać między graczami oraz cyferkami 1, 2, 3 i tak dalej, i tak dalej. Teraz wam pokażę, jak ta runda wyglądała. Mamy tutaj, widzimy, że wychodzi, mogę oczywiście zmienić sobie perspektywę, zobaczcie, jak to wyglądało z perspektywy drugiego gracza i możemy sobie na przykład spowolnić. Spowolnimy sobie do 0,25 i wygląda, no trzeba przyznać, że to wygląda naprawdę płynnie, nie zwracajcie uwagi na mój aim, graliśmy na ponad 100 pingu. <laughs> Aczkolwiek tak to się prezentuje, jednakże replaye najpewniej będą zostawiać na cały jeden patch oraz replay nie można szerować, ani oglądać replay innych graczy niż tylko swoje. Co sądzicie?